Przed Państwem wasz ulubiony prowadzący w programie pięć najgorszych konsol wszechczasów.
Lubisz gry wideo? Jeżeli tak, to słusznie. Dzięki nim możemy przeżyć niezapomniane przygody. Począwszy od emocjonujących rozgrywek w C S G O, które uświadomią cię, jak niebywałą kobietą jest twoja matka, po emocjonujące walki z bossami w Souls-like, które w ogóle nie doprowadzają do załamania nerwowego.
Obecnie, niezależnie od naszego wyboru sprzętowego, będziemy zadowoleni.
Jeżeli jednak o konsolę chodzi, to nie zawsze tak było, o czym przekonasz się w kolejnym odcinku pięć czegoś tam, co jest najgorsze, bo się nie sprzedało albo nie działało jak trzeba, albo jedno i drugie i teraz wszyscy się z tego nabijają, bo to takie modne. Odcinek yy, trzeci, yy, sezon żaden. A i nie zapomnij zasubskrybować tego kanału i dać łapki w górę. Jeżeli pod tym filmem będzie pięćdziesiąt łapeczek w górę, to kleję kolejny odcinek. Jeżeli będzie pięć tysięcy łapek w górę, to czeka Cię niespodzianka. Dostaniesz nic.
Numer pięć. Dreamcast.
Ale przecież to dobra konsola była, no co ty mówisz, no?
To prawda, Sega Dreamcast nie była wcale takim złym sprzętem. Ba, zadowoli każdego kolekcjonera elektroniki i hardkorowego gracza.
Niestety, ale...
Cały misterny plan w pizdu.
Gdyż nie wszystko poszło zgodnie z planem japońskiego producenta. Konsola, która wyszła w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku, szybko napotkała na swojej drodze mocną konkurencję w postaci PlayStation dwa. Dodajmy do tego fakt, że Dreamcast miał nośnik G D ROM, który mieścił o wiele mniejszą ilość danych niż D V D w P S dwa i przepis na porażkę mamy gotowy. Sega zaprzestała produkcji swojego urządzenia w dwa tysiące pierwszym roku. Trzeba przyznać, że szybko poszło. Mimo to na konsolę wyszła cała masa niezapomnianych produkcji, takich jak... Yy, Seaman? Numer cztery. VirtualBoy.
Pora na sprzęt od Nintendo. Pionierskie gogle wirtualnej rzeczywistości, które pozwalały przenieść się w niesamowite miejsca.
I przy okazji zażygać całe biurko. VirtualBoy swoją premierę miał w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym. Konsola pozwalała zanurzyć się w trójwymiarową rozgrywkę dzięki dwóm ekranom złożonym z czerwonych diod. Co poszło nie tak? Otóż pięćdziesiąt herców. Nic ci to nie mówi? Jeżeli wiesz co nieco na temat wirtualnej rzeczywistości, to wiesz, że niskie odświeżanie równa się duży dyskomfort.
Ze względu na swoje właściwości żygogenne konsolka co kilkanaście minut automatycznie robiła przerwy w grach. Poza tym na sprzęt wyszły jedynie dwadzieścia dwie gry, które w większości nie opuściły Japonii. Numer trzy. HyperScan.
Czy miałeś kiedykolwiek do czynienia z konsolą HyperScan? Jeżeli nie, to bardzo dobrze.
Ominąłeś dzięki temu serię niekontrolowanego gniewu i złości, które powodowane były działaniem tej abominacji. Konsolka wyszła w roku dwa tysiące szóstym, a więc w czasach Xboxa trzysta sześćdziesiąt i P S trzy. W takim razie może chociaż grafika i gameplay w ekskluzywach były znośne. No cóż... Sprzęt był niesamowicie awaryjny, jego design wołał o pomstę do nieba, a wydane gry były... No były, no. Po prostu. I już ten fakt jest przerażający. Numer dwa. Apple Pippin.
Dlaczego Apple Pippin był złą konsolą? Przecież to oczywiste. To sprzęt od Apple. <laughs> Przechodzimy do kolejnego urządzenia na liście.
Co? Co ty kurna mówisz? Ja ci dam!
No dobra, dobra. Faktycznie istniało kilka rzeczywistych powodów, dlaczego konsola wydana w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku jest uznawana za niezbyt udaną. Po pierwsze, była sprzedawana za sześćset dolarów, gdzie takie PlayStation od Sony kosztowało zaledwie trzysta. Po drugie, tworzenie gier było bardzo trudne. Po trzecie, sprzęt nie był konsolą per se, to znaczy traktowano go również trochę jako komputer. Z tego względu dużo oprogramowania, które wydano na sprzęt, nie było grami, a na przykład aplikacjami edukacyjnymi. Tego software'u też dużo nie wyszło, gdyż podaje się, że na półki zawitały jedynie osiemdziesiąt pozycji, które i tak można było uruchomić na komputerach od Apple, co jeszcze bardziej dyskwalifikowało sprzęt. Po trzecie, sprzedano tylko czterdzieści dwa tysiące egzemplarzy urządzenia, po czwarte, jest to sprzęt od Apple. Numer jeden. Ouya, konsola warta ch...
Wiem, wiem, żart stary jak świat.
Ale taka jest prawda. Konsola wydana w dwa tysiące trzynastym roku, działająca na systemie operacyjnym Android, zawiodła oczekiwania jak azjatyckie dziecko swoich rodziców, przynosząc piątkę zamiast szóstki.
Steven, how the midterm go? Yeah, um, I, I got an A in everything. Okay, we take average. Except a B in geography. What the hell you say?
Tylko że w przypadku Ouya to była jedynka nagana za zachowanie, wizyta u dyrektora, poprawczak i bycie ofiarą ciężkiego pobicia z dwoma złamaniami otwartymi. Urządzenie miało problemy sprzętowe, moc obliczeniowa nie wystarczała do bardziej wymagających gier, a tych też nie było szczególnie wiele. Poza tym jakość pozostawiała dużo do życzenia. Mówiąc krótko, konsola była jedną wielką porażką. Bonus Atari Lynx. Na dobre zakończenie dnia Atari Lynx, konsolka, która przegrała głównie z silną konkurencją w postaci Game Boya. Przyznać jednak trzeba, że sprzęt miał iście hollywoodzką kampanię reklamową. W jednej z reklam zagrał bowiem Tobey Maguire.
To by było na tyle. Napisz nam w komentarzu, jaka jest twoja ulubiona konsola, a może masz taką, której kompletnie nienawidzisz. Nie zapomnij też zostawić łapki w górę i subskrypcji. Do następnego!